Nowy właściciel Ursusa zapewnia, że rozwinie produkcję. Aktywiści znaleźli sposób na okradanie hodowców i sposób na życie. Mocne przywitanie burmistrza na terenach popowodziowych. Zakup Ursusa przez spółkę M I Crow wywołał szeroką dyskusję w mediach. Politycy, zwłaszcza z prawej strony sceny politycznej, dodają swoje opinie, często mijając się z prawdą lub publikując nieprawdziwe informacje. Ale jak wygląda to z perspektywy inwestora? Od momentu zakupu Ursusa przez spółkę, której prezesem zarządu jest Ukrainiec Oleg Krot, pojawiło się wiele komentarzy wyrażających oburzenie, że sprzedano tę firmę za bezcen. Warto jednak pamiętać, że obecny Ursus to tylko cienka resztka dawnej potęgi po rządach Polmotu, a właściwy Ursus przestał istnieć wcześniej. Ogień tych kontrowersji podsycają niektórzy politycy, których komentarze często są pełne nieprawdziwych stwierdzeń. Współwłaścicielką spółki, która zakupiła majątek Ursusa w upadłości, jest Bożena Głowacka. Portal Farmer otrzymał od niej oświadczenie dotyczące zakupu tej zasłużonej dla polskiego przemysłu marki. Z wielką odpowiedzialnością i optymizmem ogłaszamy rozpoczęcie nowego rozdziału w historii legendarnej fabryki Ursus. Nasza firma przy wsparciu naszych międzynarodowych inwestorów z Polski, Stanów Zjednoczonych i Ukrainy jest gotowa podjąć zobowiązanie ożywienia tego przemysłowego giganta, przy jednoczesnym zachowaniu jego unikalnego dziedzictwa i wieloletniej tradycji w produkcji maszyn rolniczych. Tak zaczyna się ów tekst. Dalsza treść oświadczenia opisuje pracę nad nową strategią firmy, dbanie o zrównoważony rozwój i odpowiedzialność korporacyjną. Choć brzmi to dość ogólnikowo, na tym etapie nie jest dziwne, że inwestor nie chce ujawniać wszystkich szczegółów. Przed nowym właścicielem stoją spotkania z załogą, dotychczasowym kierownictwem poszczególnych zakładów i ocena tego, co pozostało z Ursusa i dawnej Warfamy. Wiadomo, że istnieją już konkretne plany, skoro zainwestowano siedemdziesiąt cztery miliony złotych, co jest zapewne dopiero początkiem inwestycji. Na szczegóły jednak trzeba będzie jeszcze poczekać. Najważniejsze wnioski z oświadczenia to zapewnienie o utrzymaniu fabryk i marki oraz dalszy rozwój, co stanowi kluczowe informacje, które warto dokładnie zapamiętać. Nie tylko gwarantujemy utrzymanie wszystkich istniejących miejsc pracy, ale także planujemy stworzenie dodatkowych możliwości zatrudnienia, które pozwolą nam przyciągnąć nowych specjalistów i zwiększyć zdolności produkcyjne Ursus, spełniając cele społeczne i będąc wartościowym członkiem lokalnej społeczności. Nasz plan inwestycyjny obejmuje znaczną modernizację produkcji poprzez wdrożenie nowoczesnych technologii i zasad zarządzania, które będą koncentrować się także na wpływie na środowisko. Przy utrzymaniu praktyk produkcyjnych i standardów jakości, które uczyniły z Ursusa markę o międzynarodowej renomie. Zapewniamy, że firma będzie zarządzana etycznie i efektywnie, napisano w oświadczeniu.
Kolejną ważną sprawą jest fakt, że nowy inwestor jest świadomy dziedzictwa marki Ursus oraz jej znaczenia dla Polski. Obecnie marka Ursus ma większe znaczenie w świadomości społecznej niż w gospodarce krajowej, ale istnieje potencjał do zmiany tej sytuacji. Od dwa tysiące szesnastego sprzedaż ciągników znacznie spadła, a strata spółki w dwa tysiące dwudziestym roku wyniosła pięćdziesiąt pięć milionów złotych w porównaniu do siedemdziesięciu pięciu milionów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sąd Okręgowy w Warszawie ogłosił upadłość Ursusa, a straty spółki wynosiły już około trzysta milionów złotych. Polmot, dotychczasowy główny akcjonariusz, również jest w upadłości. Obecnie spółka bez znacznych inwestycji nie ma szans na przetrwanie ani utrzymanie zatrudnienia. W Lublinie obiekt jest w znacznej części wynajęty pod potrzeby Artur Bus, która produkuje tam swoje autobusy. Ursus, kiedyś gigant zatrudniający osiemset osób, obecnie ma osiemdziesiąt jeden pracowników oraz park maszynowy składający się z kilkunastoletnich maszyn. Obiekty w Dobrym Mieście wymagają znacznych remontów i ocieplenia po wieloletnich zaniedbaniach. Nabycie Ursusa przez M I Crow oznacza nie tylko szansę na przetrwanie, ale także nowy etap w jego odrodzeniu. Nasz zespół wysoko ceni przemysłowe dziedzictwo Ursusa i jego wkład w rozwój europejskiej inżynierii. Dlatego zrobimy wszystko, aby przywrócić i pomnożyć chwałę tego przedsiębiorstwa w skali globalnej. Będziemy firmą, która skoncentruje się na lokalnej społeczności, budowaniu naszej obecności oraz zaangażowania w rozwój technologii, innowacji i możliwości dla regionu Dobre Miasto i Lublin, oświadcza nowy właściciel. Bożena Głowacka i Dariusz Kacprzak spotkali się z burmistrz Dobrego Miasta, panią Beatą Harań, aby przedstawić swoje plany dotyczące dalszej działalności Ursusa, planowanych inwestycji oraz zwiększenia liczby miejsc pracy. Pani burmistrz zapewniła swoje wsparcie. Czytamy w tekście przesłanym przez Bożenę Głowacką. W planach jest także współpraca z uniwersytetami, politechnikami oraz ośrodkami badawczymi, aby angażować młodych specjalistów i studentów w programy badawczo-rozwojowe, mając świadomość szybko zmieniającego się otoczenia i jego wyzwań. Bożena Głowacka chce zorganizować spotkania na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie, szczególnie pod kątem współpracy z Wydziałem Mechatroniki, Mechaniki i Budowy Maszyn oraz Energetyki. Jako nowy właściciel planujemy nie tylko utrzymanie produkcji rolnej, ale również rozszerzenie asortymentu produktów, koncentrując się na współczesnych potrzebach sektora rolnego. Dzięki tej inwestycji Ursus ma szansę odzyskać swoją pozycję i stać się przykładem udanego odrodzenia historycznej marki we współczesnym świecie przemysłowym.
Planujemy pojawić się na rynkach międzynarodowych, w tym w Europie, Afryce oraz obu Amerykach, a po wojnie również na Ukrainie. Zarząd aktywnie współpracuje z panią Dorotą Pokorską-Saran, dyrektorką dywizji w Dobrym Mieście, oraz Krzysztofem Bieńkiewiczem, dyrektorem produkcji Ursusa w tym zakresie. Możemy przeczytać na końcu oświadczenia nowych właścicieli Ursusa. Wspólnie możemy nie tylko ożywić fabrykę, ale także wynieść ją na nowy poziom rozwoju, zachowując jej unikalną tożsamość i historyczne znaczenie. Dostrzegamy ogromny potencjał w tym przedsiębiorstwie i zrobimy wszystko, aby jego ożywienie stało się symbolem nowego rozdziału w rozwoju polskiego przemysłu. Dodano na zakończenie oświadczenia. Miejmy nadzieję, że te piękne słowa przerodzą się w czyny i nowy rozdział w historii marki Ursus. Hubert Ojdana poruszył kwestię nierówności w podejściu do skupisk trzody chlewnej.
Cześć. Wiecie co? Wczoraj natrafiłem w internecie na bardzo ciekawy i interesujący przypadek hodowli świń. Otóż są w Polsce tak zwane azyle dla zwierząt. W tym przypadku są to azyle dla świń. Azyle, gdzie te świnie nie są nigdzie zarejestrowane. Są sponsorowane przez obrońców zwierząt, sponsorowane przez różnego rodzaju zrzutki, wpłaty darczyńców, bo oczywiście właściciele tych zwierząt nie są w stanie sami wykarmić hodowli, którą odebrali od innych rolników. Prawda jest taka, że właściciele tych azyli znaleźli, znaleźli sobie po prostu sposób na życie. Odbierają te zwierzęta rolnikom, często rolnikom, którzy spełniają zasady bioasekuracji, ale taki animals zrobił zdjęcie, że świnka jest brudna w chlewie. Jest pretekst do odebrania tej świni. Zabierają, <clears throat> odbierają też świnie mieszkańcom miasta, znaczy nie odbierają mieszkańcy miasta, którzy kupili sobie świnkę wietnamską, takie, takie malutkie świnki, które fajnie wyglądają w bloku. Po jakimś czasie dorastają i, i ci mieszkańcy z pupila, który dorósł do, do wielkich wymiarów, nie mają, nie mają co z tym pupilem zrobić, dlatego oddają też je do takich azyli. Ci właściciele tych azyli później robią sobie z takimi świnkami wietnamskimi czy innymi hodowlanymi z Sweetfocie jakieś filmiki fajne nagrywają, które chwytają za serca innych ludzi. Ludzie po prostu wpłacają na to pieniądze, a ci pseudo, pseudo hodowcy, animalsi po prostu z tego żyją. Znaleźli sobie sposób na życie. Śmiesznym faktem jest, jak te zrzutki nazywają się w internecie, ponieważ te zrzutki mają różnego rodzaju nazwy. Są to zrzutki na przykład zrzutka na urodziny świnki Basi, Kasi, Jessiki czy innej Weroniki.
Ubierają te, ci ludzie te, te, te świnie w różnego rodzaju kostiumy, karmią te świnie tortami. Oni karmią te zwierzęta tortami, słodyczami. Każdy weterynarz wam powie, że słodycze w żywieniu zwierząt nie są wskazane.
Zrobiłem ci, Gośka, że osiągnęłaś pełnoletność.
Są wręcz w niektórych przypadkach śmiertelne dla zwierząt.
Dzień wcześniej, bo trochę wcześniej żeśmy zrobili.
Czyli tym samym odebrane zwierzęta, czyli w tym przypadku świnie, są zabierane z ich naturalnego siedliska, z chlewni, z chlewni, gdzie świnie mają odpowiednio zbilansowaną paszę, gdzie świnie żyją sobie na, na rusztach, w klatkach, które mają przez Unię ustaloną normę, ustaloną powierzchnię bytową. W niektórych przypadkach te świnie żyją sobie na, na słomie i tym samym przypadkiem, tym samym sposobem te świnie są zabierane z ich naturalnego środowiska i oddawane do, do ludzi, jak zaraz Państwo zobaczycie, którzy na tych świniach po prostu robią sobie biznes. I teraz zastanówmy się nad jednym. My rolnicy, ja jako hodowca trzody chlewnej muszę spełniać szereg e, zasad, szereg, szereg e, punktów bioasekuracyjnych. E, każda osoba, która wjeżdża na gospodarstwo, musi się u mnie wpisać do listy. Jeżeli ktoś wchodzi do chlewni, e, musi się przebrać, musi wziąć prysznic, e, musi założyć odpowiedni strój. Weterynarz, jak przyjeżdża do chlewni, też musi przejść te wszystkie zasady, a tam jest hulaj dusza. Świnie sobie biegają w, w otwartym terenie. A S F tuż za płotem, jak zaraz Państwo zobaczycie, strefy A S F od jednego z tych gospodarstw są oddalone kilka kilometrów. Drugie gospodarstwo mieści się w niebieskiej strefie A S F-u. Dlaczego te gospodarstwo <clears throat> Chrumkowo ma inne zasady racji bytu, racji hodowli zwierząt niż ja, czy inni rolnicy, którzy hodują trzodę chlewną? I teraz na koniec chciałbym zaapelować do głównego lekarza weterynarii w Polsce, do pana Jażdżewskiego. Proszę pana, jakim to sposobem gospodarstwo w strefie niebieskiej A S F nie spełnia żadnych zasad bioasekuracji, tym samym naraża kraj, skarb państwa na, na niszczenie naszej trzody chlewnej? Przecież to się w głowie nie mieści. Każdy rolnik w Polsce jest zmuszony do spełniania takich zasad, że mucha nie może wlecieć do chlewni, a tam świnie sobie biegają po, na otwartej przestrzeni. Są karmione nie z banan, nie, nie, paszą, która nie wiadomo skąd pochodzi. Jakieś buraki i inne odpady dla tych świń są przywożone. Do mnie przyjeżdża y, inspekcja weterynarii, y, pobiera próbki pasz, gdzie nawet y, znajdą coś na ścianie, to mogę dostać karę, a tam hulaj dusza, piekła nie ma. Chlewnia wedle standardów Unii Europejskiej powinna mieć tak, pasza powinna być szczelnie schowana, Budynek szczelnie yy, zakryty, żeby żadna mucha do środka nie wleciała. Przed każdym wejściem jest masa, mata dezynfekująca, namoczona. Yy, Pomieszczenie socjalne, w którym pracownicy się przebierają i kąpią. Tutaj jest yy, prysznic. Tutaj jest pomieszczenie socjalne. Po czym przechodzimy przez pomieszczenie socjalne. Pani zejdzie, żeby nie nagrywać. I dopiero jest wejście do chlewni. Przechodzimy przez cały y, proces y, mycia, dezynfekcji, żeby dopiero na sam koniec wejść do chlewni.
Wody Polskie dostosowały górny bieg Nysy Kłodzkiej w gminie Międzylesie tak, aby pstrągi miały łatwiejsze warunki do życia i mogły swobodnie pływać w górę i w dół rzeki. Ryby mają się tam więc znakomicie. Gorzej z ludźmi, których domostwa rzeka zalała. Przerażające, bezmyślne, a może po prostu głupie, wydają się w tym przypadku urzędnicze tłumaczenia w pismach, jakie otrzymali jeszcze przed powodzią mieszkańcy wsi Smreczyna, gmina Międzylesie, powiat kłodzki. Zgłaszali oni urzędnikom, że rzeka po przebudowie koryta może ich zalać. I rzeczywiście zalała. Z dokumentów jasno wynika, że przy przebudowie koryta rzeki we wsi Smreczyna Wody Polskie dbały o ryby, a nie o bezpieczeństwo gospodarstw rolnych. Zamiast wzmocnić i podwyższyć wały, zdecydowały, że dla dobra pstrągów podniosą dno rzeki o około pół metra. Część starych, poniemieckich wałów zlikwidowano, a dno rzeki podniesiono o około pół metra, ponieważ wrzucano tam olbrzymie skały, kamienie, a potem zalewano to betonem, opowiada Patryk Mazur, jeden z poszkodowanych rolników, któremu rzeka zalała dom. Prowadzący tam ekologiczne gospodarstwo rolnik teraz musi osuszać niedawno odremontowany budynek i ponownie przystąpić do remontu. Kiedy rzeka wezbrała, gospodarz przestał zwracać uwagę na zapewnienia urzędników i wywiózł ciągniki na wyższy teren, dzięki czemu je uratował. Mimo to jego straty są ogromne, a mogło być inaczej. W trosce o przyrodę w tym rejonie nie wycięto także drzew rosnących w korycie Nysy Kłodzkiej. Te zaś stworzyły naturalną tamę razem z niesionymi przez wezbraną wodę konarami. Woda znalazła sobie zupełnie inną drogę przez działki i zabudowania mieszkańców. W tym rejonie Nysa Kłodzka to górska rzeczka, która przy większych opadach deszczu w ciągu kilku godzin przekształca się w rwącą rzekę. Pamiętam powódź z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wtedy zniszczenia były straszne. Zalało dom, zabudowania gospodarcze, wszystko. Teraz dzięki wałom pana Sebastiana, które stworzył na własnym gruncie, udało się to ograniczyć. Dom uratowałem, niestety garaż i wyposażenie rzeka zalała, opowiada Michał Jarmołowicz ze Smreczyny, mieszkający kilkanaście metrów od rzeki.
Podkreśla, że wiele razy mieszkańcy wsi interweniowali w Wodach Polskich i lokalnym samorządzie. Prosili o postawienie większych i mocniejszych wałów oraz wycięcie drzew z koryta rzeki. Bezskutecznie. Jeszcze w lipcu Wody Polskie były szczere aż do bólu w sprawie wodnej inwestycji w tej miejscowości. W piśmie do Sebastiana Mądrego i jego żony Iwony mieszkających nad rzeką stwierdzono, celem prac prowadzonych na tym obiekcie jest zapewnienie swobodnej migracji ryb. Dodano także, prace realizowane w sąsiedztwie państwa działki nie spowodują podwyższenia obecnego lustra wody i nie będą przyczyniały się do ewentualnych podtopień. Tak mieszkańcy Nysy powitali burmistrza, który przyjechał na tereny popowodziowe.
Panie burmistrzu, witamy pana i się bardzo cieszymy, że pan po takim długim czasie zaszczycił nas swoją obecnością. Pan jest ojcem naszego miasta i przykro nam bardzo, że pan dopiero dzisiaj do nas przybywa. Bo proszę pana, żeby pan, żeby wszyscy ojcowie byli tacy jak pan, to by wszystkie rodziny były rozbite. Myśmy na pana głosowali, a od pana nie mamy żadnej pomocy. Przykro nam bardzo. Pan dzisiaj przychodzi, jak już jest prawie robota zrobiona, nie mamy żadnej pomocy od was. Trudno się dodzwonić, nikt nam nie chce żadnej pomocy udzielić. To jest straszne. Nas spotkała tragedia i wyście nas tu na Zamłyniu zostawili samym sobie. Żadnego, proszę pana, proszę pana, nie było żadnej informacji, że idzie powódź. W dziewięćdziesiątym siódmym roku mnie pierwszą puścili z pracy, bo ja mieszkam blisko tamy, straż miejska, straż normalna jeździła, proszę o ewakuację. A wy dzisiaj za pięć dwunasta namście zorganizowali ewakuację? Numer sto dwanaście to jest numer zagłady, a nie numer ratunkowy. A dopiero po powodzi, po czterech dniach przychodzicie i żeby odfajkować sobie w dokumentach, czy my żyjemy, czy nie. Wstyd! To jest normalnie wstyd, proszę pana. Wstyd!
A myśmy się nie ewakuowali.
Bo nie mieliśmy żadnej pomocy.
Byliśmy z dziećmi i zadzwoniliśmy na sto dwanaście, że potrzebujemy wodę i chleb.
Ale szanowny panie, szanowni państwo, mam prośbę.
Nikt się nie odezwał. Nikt się nie odezwał.
Ale my jesteśmy, proszę pana, my jesteśmy, my jesteśmy powodzianami, chcemy się wypowiedzieć.
Bo my tu najdłużej mieszkamy.
I proszę nas wysłuchać.
Trzeba było nas wysiedlić stąd i by był święty spokój.
Trzeba było przyjechać od razu, zobaczyć w tym błocie, w tym, tym wszystkim.
No.
Nam nie pomógł żaden radny, żaden jakby nie, nie przyjaciele i kupę innych znajomych, tak nikt, proszę pana. To nie jest w porządku, my jesteśmy mieszkańcami tego miasta i wymagamy szacunku i bezpieczeństwa od was, od gminy.
A jak byście z nami postąpili?
Ma pani rację, parę słów jeśli mogę.
No dobrze, mam rację, ale co mi z tego?
Ale sekundkę, naprawdę proszę momencik. Będą wszystkie pytania, na wszystkie odpowiemy. Naprawdę nie jest prawdą, że jesteśmy, jestem tutaj pierwszy raz, bo byliśmy kilka razy i pewnie część z Państwa...
Ale czy pan był, proszę pana, w wszystkich domach?
Nie byłem w każdym domu.
No to właśnie.
Niestety, niestety nie byłem w każdym domu, bo, bo było to niemożliwe.
Właśnie.
Byłem w kilku domach, rozmawiałem z, z kilkunastoma osobami.
Proszę pana, jak jest taka tragedia, jak jest taka tragedia, to się pomaga wszystkim po, potrzebującym.
Ale myśmy byli najbardziej zalani.
Ale ja myślę, że...
Ale wyście zdążyli w sobotę się już ewakuować.
Ale proszę nie mówić do nas rzeczy, które są nieprawdziwe, naprawdę.
Proszę pana, takie krążą plotki.
Ewakuacja polega... A to proszę potem nie mówić, naprawdę. Nie ja te plotki rozpo... rozpowszechniam. Jesteśmy u Państwa dzisiaj. Byliśmy kilka razy co najmniej.
Trochę za późno, proszę pana.
Każdy czas jest dobry i przed, i w trakcie, i po.
Ja nie wiem, czy jest dobry, proszę pana, ale niech pan sam pomyśli, to jest półtora miesiąca, idzie zima.
Proszę Pani, teraz jesteśmy dlatego, że ruszyły prace komisji.
Dobrze, proszę się, ten my, my będziemy słuchać. Proszę, co ma pan do powiedzenia?
Najpierw chciałem się przywitać i podziękować za tak liczne przybycie. Rozumiem emocje i dziękuję za pani wypowiedź.
Dajcie znać w komentarzu, czy nowy inwestor Ursusa uspokoił was swoimi zapewnieniami o zamiarze przekucia Ursusa w międzynarodową markę na rynku rolnym. Z pewnością nie będzie to łatwe zadanie i na kanale Rolnictwo będziemy przyglądać się postępom nowego inwestora. Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach, jeździmy na protesty za granicę, sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.